Twoje bezpieczeństwo finansowe nie powinno zależeć od kaprysu zarządcy. W Imperium Zarządzanie Nieruchomościami stworzyliśmy system, który eliminuje ryzyko związane z ubezpieczeniem Twojej wspólnoty. Każdą współpracę zaczynamy od kompleksowego audytu ubezpieczeniowego. Weryfikujemy aktualność polisy, adekwatność sumy ubezpieczenia i zakres ochrony. Typowy przykład? Budynek wart 6 miliona złotych ubezpieczony na zaledwie 3 miliony. Konsekwencje? W razie pożaru lub innej katastrofy mieszkańcy musieliby dopłacić z własnej kieszeni drugie 3 miliony. Nasza procedura to natychmiastowa weryfikacja stanu polisy przy przejęciu wspólnoty, w razie wątpliwości natychmiastowe zawarcie polisy krótkoterminowej, współpraca z doświadczonymi brokerami dla precyzyjnej wyceny nieruchomości, wprowadzenie polisy do systemu informatycznego zapewniającego ciągłość ochrony. Obsługujemy blisko 60 wspólnot o wartości od kilku do kilkuset miliona złotych. Zadbamy o Twoje bezpieczeństwo tak, jak dbamy o własne.